Hej, cześć, siemano, z tej strony Arisu. Dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym filmem, czy warto Yuukoku no Moriarty, tak więc zaczynamy. Standardowo przedstawię Wam fabułę pierwszego sezonu. Na starcie muszę powiedzieć, że Yuukoku no Moriarty ma dwa sezony i będę opowiadać o tych dwóch sezonach. Oczywiście standardowo bez spoilerów. Dobra, więc przechodzę do tej fabuły. Pod koniec XIX wieku Imperium Brytyjskie stało się światową potęgą. Ze względu na ścisłe rozwarstwienie klasowe, przeciętny obywatel ma niewielkie szanse, by z powodzeniem awansować na szczyt, gdzie panuje nad nimi wszystkimi nikczemna szlachta. William James Moriarty, drugi syn domu Moriarty'ego, jest młodym profesorem matematyki, który od dziecka wykazywał się wielkim sprytem i intelektem. Wraz z braćmi Albertem i Louisem prowadzą proste życie szlacheckie. Poza szkołą William jest znanym prywatnym konsultantem, który chce rozwiązać problemy każdego potrzebującego. Fabuła dosyć prosta, że tak to mogę nazwać, ale okej, przechodzę teraz do takich plusów i minusów i może zacznę od minusów tego anime, bo niestety jest ich kilka. Przede wszystkim najważniejszy minus i chyba jego będę się najbardziej czepiać, to przedstawienie Sherlocka Holmesa. Całe to anime głównie skupia się na największym nemezis Sherlocka, czyli na Moriartym, i on tutaj jest takim głównym bohaterem i moim zdaniem jest to wielki plus, że właśnie nie jest przedstawiona kolejna historia Sherlocka Holmesa, tylko właśnie jego przeciwnika, ale ten Sherlock Holmes w tym anime jest zrobiony tragicznie, strasznie. Ja uwielbiam Sherlocka Holmesa, nie przeczytałam wszystkich książek, ale mam w planie. I Sherlock Holmes w tym anime ma całkowicie inny charakter niż Sherlock, którego ja poznałam. Ja oglądałam dwa razy serial na Netflixie właśnie o Sherlocku Holmesie, gdzie w głównego bohatera wcielił się dosyć znany, popularny i fajny aktor Benedict Cumberbatch, który moim zdaniem idealnie pasuje do tej roli, a w rolę doktora Watsona wcielił się Martin Freeman. Moim zdaniem zarąbiście pasują do tych roli. I ogólnie bardzo, bardzo polecam Wam ten serial, jest świetny. I tam Sherlock Holmes jest moim zdaniem dużo lepiej odzwierciedlony. Ja przeczytałam tylko jedną część Sherlocka Holmesa, tam przygody Sherlocka Holmesa jakoś tak. I ogólnie w miarę pasowała mi ta postać, jaka była przedstawiona w serialu. Natomiast tutaj ten Sherlock jest przedstawiony całkowicie inaczej. Już tutaj nie będę mówić o wieku, bo No mówię, w sumie nie wiadomo, ile Sherlock ma lat, w sensie ja nie wiem, ile ma, ale jest tutaj przedstawiony bardzo młody i tutaj w tym anime Sherlock tak jakby lata za kobietami, próbuje się im podlizać, pokazać swoją inteligencję i to nie pasuje kompletnie do Sherlocka, ma całkowicie inny charakter, co nie zmienia faktu, że ten Sherlock animowy jest naprawdę bardzo fajną i przyjemną postacią. Natomiast no, nie pasuje on kompletnie do Sherlocka, jakiego ja znam i to jest właśnie ten największy minus. I w sumie jest to chyba jedyny minus tego anime. Można by tam było znaleźć jeszcze kilka, między innymi to, że niektóre odcinki są nudne, niektóre bardzo dobre, więc tak jakby wyrównanie tego poziomu tych odcinków jest trochę słabe, że akurat jedne odcinki są bardzo słabe, drugie bardzo mocne, bardzo dobre, bardzo fajne. Moim zdaniem powinien być zachowany większy bilans, ale okej, to są te główne minusy i teraz przejdę do tych plusów. Przede wszystkim jest to bardzo ciekawa fabuła. Tak jak wspomniałam na początku, cieszę się, że nie jest to anime poświęcone Sherlockowi, tylko właśnie jego największemu wrogowi, czyli Moriartiemu. Jest bliżej przedstawiona nam historia Moriartiego i przede wszystkim ta historia jest naprawdę, naprawdę fajna, ciekawa. W bardzo fajny sposób jest przedstawiona historia Williama, jak to się wszystko zaczęło. Oczywiście bez spoilerów nie powiem Wam, o co chodziło dokładnie, musicie obejrzeć. Muszę też na samym początku stwierdzić, że pierwszy sezon jest głównie przedstawieniem właśnie Moriartiego, jego charakteru, jego historii, jego dzieciństwa, to, w jaki sposób stał się Moriartym. I głównie na tym tutaj się skupia. Natomiast drugi sezon jest przedstawieniem takiej typowej walki z Sherlockiem, ale ja i tak będę omawiać całe to anime. Jednym z plusów tego anime jest to, że niektóre odcinki były tak jakby żywcem wzięte z powieści Artura Conan Doyle'a, bo Sherlocka napisał Arthur Conan Doyle. Moim zdaniem jest to świetne, że właśnie są takie postaci typowo z książki, jak i również takie niektóre rzeczy, które były również w serialu, bo tak jak mówię, tylko serial oglądałam i najbardziej go znam. I niektóre postaci były stamtąd wzięte, między innymi sprawa Irene Adler, czy tam Irene Adler, bo słyszałam dwie wersje jej imienia. I historia Irene Adler jest ciekawa, jest fajna i ja ją bardzo lubię, więc cieszę się, że również pojawiła się w tym anime. Choć dalsze losy tej kobiety są inne niż w serialu. Nie wiem, jak jest w książce, ale trzeba zaznaczyć, że całe anime nie skupia się idealnie na całej powieści i niektóre rzeczy są zmienione, żeby urozmaicić dane anime. Wydaje mi się, że po to było to zrobione, że nie trzymali się idealnie książki, tylko chcieli dodać coś swojego. Jeżeli chodzi o postacie, to moim zdaniem Moriarty jest świetnie wykreowany. Jest to naprawdę cudowna postać, świetnie zrobiona, bardzo dobrze odzwierciedlili jego intelekt, ten takie jakby opanowanie i spokój. Moim zdaniem świetna postać. Sherlock tragiczny, najgorszy, jaki mógł być. Szkoda, że było mało brata Sherlocka, czyli Mycrofta.
Troszeczkę szkoda, ale nie jest on jakąś taką ważną postacią. No i również bracia Moriarty brali też dosyć większy udział w tym anime i też byli naprawdę fajni, chociaż moje serduszko skradł Moriarty i Sherlock, chociaż do Sherlocka długo się przekonywałam. Ogólnie, pomimo właśnie tych minusów tego całego Sherlocka, anime jest naprawdę warte obejrzenia. Ma bardzo ciekawą fabułę, fajnie, że pokazali kogoś innego, że nie jest to znowu historia Sherlocka i tym podobne, że właśnie pojawia się tutaj Moriarty. Również zaskoczenie jest naprawdę ciekawe, w sensie mnie zaskoczyło i nie spodziewałam się czegoś takiego, takiego całego obrotu spraw i anime naprawdę wciągało, miałam ochotę oglądać dalej. Fakt, niektóre odcinki były nudne, ale tak bardzo fajnie urozmaicili te odcinki, że nawet jeżeli przeczytaliście Sherlocka, obejrzeliście serial czy filmy, to i tak ta historia pokaże Wam coś innego. Nie będzie to znowu odgrzewany kotlet, tylko tutaj widać, że twórcy trochę bardziej się przyłożyli i stwierdzili, że hej, wymyślmy coś innego. Coś, co będzie pasowało, ale coś, co zaskoczy tych widzów, którzy już znają dobrze Sherlocka. I pod tym względem to anime jest naprawdę świetne. Świetnie, tak jak mówię, wykreowane postaci, miejsce, no wiadomo, miejsce to Anglia. Mi się mega oglądało, moim zdaniem bardzo ciekawe. Przede wszystkim to anime na pewno trafi do miłośników Sherlocka. Jedynie co ja mogę powiedzieć, to warto obejrzeć to anime i mam nadzieję, że tym filmem Was do tego zachęcę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa! Mogę odetchnąć. Mogę odetchnąć. Mam taką zadyszkę, że hej.